Siema, z tej strony Bladzio. Wesołych świąt, ponieważ były właśnie dzisiaj święta, kiedy to nagrywam. Albo nawet nie wiem, czy to wypuszczę w święta. Uda mi się to jeszcze wypuścić. Ale wesołych świąt wszystkim. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day. Podobało moje śpiewanie? Znaczy nie. Nagrywam to, bo nie mam innego pomysłu i w sumie nie skończyłem tej gry. Bardziej mam pomysł, ale to muszę się zegrać. Albo z Lansonem, albo później z Neoxem się zgrać i inny jeszcze odcinek. Mam tam dwa pomysły, lecz czekajcie chwilę. Okej, już jestem. No to tym razem mam nadzieję, że to przejdziemy. Nie lubię w tej grze tego, że gdy umrę, to umrę. Wiem, bardzo głupia zasada. Co to było? Jezus Maria, zostawcie mnie w spokoju. Czekaj, czy to są te całe śmieszne entities? Ja dalej nie wiem, o co z tym chodzi. A, to są pety! Czemu pety są entity? Jaki idiot. A, potwór, idź. Jesteś bardzo spooky, scary, wiem. Ale nie musisz mi zawracać głowy. Proszę. Yo, jak szybko. Too easy, dokładnie, too easy. Ta gra. Ja jestem zbyt dobry w te gierki. O tak. Moje biurko właśnie miało zostać zamordowane. Ale się powstrzymałem. W ogóle tam jest jakieś zejście na dół. Zrobię wam takie tutaj przybliżenie. O. No, tam jest jakieś zejście. O, widzicie? Chcę więcej. Czy on dostał speeda? Ta gra mi bardzo przypomina Cheat Escape. Może kiedyś nagram. Bo w sumie to przeszedłem Cheat Escape na każdy.
Na każdym endingu. Dosłownie drugą część przeszedłem. Chociaż nie wiem, czy w drugiej części był jakiś secret. Nie przeszedłem żadnego secretu w drugiej części. Bo przeszedłem tą grę, kiedy wyszła i w sumie ją zostawiłem. 5. Okej, Big Scary Papa potworze. Zostaw mnie w spokoju. Czekajcie, chwilę. W ogóle jakie mieliście prezenty na święta? Napiszcie w komentarzach. Wiem, że nikt tego nie napisze. Ale napiszcie w komentarzach. Musimy być pozytywni. Święta, last Christmas. Juuu. Dobra, nie będę tego zaczynać śpiewać, bo jeśli zacznę, to umrę. I don't wanna love for Christmas. No cicho bądź. A. No paint left. Nie wierzę. O nie! I wtedy się mówi skill issue po prostu, no. No i co masz zrobić? Skill issue. Green wall. Green. Green, okej, green. Za cholerę nie pamiętam, gdzie był green. Jak w sumie wszystko w tej grze. No nie idź tędy, chłopie. Marnujesz swój czas. Nikogo tutaj nie ma, ewidentnie. No zamknąć się, o! Dobra, dziękuję jednak. O nie, Cyan. Dobra, teraz wiem, gdzie jest Cyan. Teraz jestem gotowy. Teraz nie mam żadnej farby, żeby się ukryć. Cicho bądźcie! O. Eureka! Blue. Okej. Ładny ten blue.
Tak naprawdę to nie wiem, w ogóle nie mam zielonego pojęcia, co ja gram. O! Wszystko się układa. Jeszcze trzy. I najlepsze jest to, że wiem, gdzie mniej więcej szukać. No nie tutaj. Ale musiałem się gdzieś schować. A w sumie mogłem tutaj. No nie wiem co. Be careful not to lose this one. Dostałem coś za to? Nie. Co za gówno. Albo? No cicho bądź. Tak, słyszę tego typa. Myślisz, że on jest śmieszny. Ja jestem tutaj śmieszny. Beacon Demo Ado. Idziemy. Secret! Razem. Makeshift a bridge maybe. No to ja już wiem, gdzie mam iść. Jeszcze znam, czy będzie następny secret i to mi nic nie da. Więc jak wyjdzie nowy chapter, to pokażę ten kod, bo pomyślałem w sumie, że nie ma sensu pokazywać kodu. Jak to będzie krótkie. Krótki będzie ten filmik. Wiecie chyba, o co mi chodzi. Że nie ma sensu. Bo nie ma sensu tego nagrywać. Tak teraz, tak. To 5 sekund wpiszę kod. Bo szczerze to troszeczkę mi się znudziło jego szukanie i wpisałem go na internecie. Chyba to było jakieś 9, coś tam, coś tam. I chciałem wam pokazać, ale pomyślałem, że nie mam. Po pierwsze, Okej, nie w tą stronę. Bardziej ja nie wiem, gdzie ja idę, ale mi się... Ja coś czuję. Ja coś czuję. No wiedziałem, że nie w tą stronę! Ja to jestem mądry. Bucket's empty now. KO. Aura. Jack. A few! Jeszcze jeden! O, i widzę jeden. Nie, to jest hammer. Dobra. Dobra. Nic nie mówiłem. Chyba tutaj nawet. Jo, tutaj. O, pink. Wow, świetny tutorial. Szkoda, że on był został powiedziany dosłownie na końcu gry. Ale mniejsza z tym. No to GG. Pozwolicie mi tą grę przejść? Ja nie chcę. Gdzie ja pominąłem jakiś rok? Nawet nie mam pomysłu, gdzie. Miło. No bo ja z mamą będę iść. Okej. Cube Obby. Teraz znaleźć te głupie gówno. O! Coś się zgliczowało? Ale na moją korzyść. Mam klucz i farbę w tym samym momencie. Tak, nie powinno być. No ale jest, pogódźcie się z tym. Let's go, mogę się chować. W końcu. O! Jest jakaś osoba z żółtym, więc pójdę za nią. Bo jej potrzebuję. Bo to jest za żółtymi drzwiami. Z tego co pamiętam. Chodźmy. Chodźmy. Powiedzcie mi, czy wy gracie w tą grę? Bo mnie ona denerwuje. Oczywiście nie wyzywam was za to, że jeśli tą grę lubicie. Ale denerwuje mnie ta gra powoli.
Bo jestem nieumiejętny i nie umiem jej przejść. No i dalej mam tą farbę przy sobie. To jest tym wszystkim najlepsze. Że gdy się odradzasz, to możesz zglitchować grę. Polecam. Psujcie tą grę. Dobra, jesteśmy. Koniec. Cicho tam! Co to jest? Jumpscare jakiś zaraz wyskoczy. No, też. To reach the end, you ma... A, dobra, już wiem, o co chodzi. Jakiś jumpscare tu wyskoczy, co nie? Nie. Co za słaba gra. O nie, nie mam mojej farby. A mam białą. GG. GG. Ja się boję, że to się nie zapisze. A, dobra, tutaj. You have escaped, or did you? What are these four dots? Ile pierwszego? O co chodzi? Co to jest? A! Co? Nie. Nie! Oni tego nie zrobili, co nie? Nie, no bo ta gra jest głupia! Nie wierzę! Jak może tak komuś zniszczyć życie? Nie, nie, nie! Nie! Jakiś kurde run, nawet nie wiedziałem, w którą stronę mam uciekać! Nie! Wal się! Tak, one small! Four medium! One small, one minute! Mhm, tak. Yeah, yeah. Yeah. Mhm. Nie, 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 ja nie, nie. Jakaś rad sytuacja. Nie. <laughs> Niech ten typo się zabije. Widzicie, jaki krzywy ryj? Chociaż może prościejszy od mojego, ale...
Nie! Nie! Nie nagrywam z tej gry już więcej! Nie! Nie dostaniecie z tej gry przejścia tej gry. Nie, nie ma endingu. Nie! Nie! Chyba to ja po montowaniu chciałem powiedzieć, że zapomniałem się pożegnać, bo się wkurzyłem na tą głupią grę! No to wesołych świąt. O, nie zdążyłem tego w Wigilię wstawić, jak mówiłem. Bo się na to zrage'owałem. Ten film trwał 40 minut po to, żeby takie gówno się wyskoczyło. Nie będzie tej gry, nie będzie endingu, nie będzie Chaptera 2, nie, nie. I chciałem powiedzieć po prostu, że